Ja bym proponowała w zamian sprzedaż nocą kawy.
No myślę, że dobry pomysł generalnie. Ja mieszkam obok Brazylijskiej, gdzie są dwa sklepy monopolowe, więc nie ukrywam, że trochę to psuje um, anturaż. Tak, jako kobieta trochę się po prostu czasami boję. Ostatnio była <laughs> sytuacja, że butel- latały butelki szklane i też no, jako właścicielka psa to też nie jest zbyt fajne.
Dla mnie ograniczenia mm, postrzegam trochę negatywnie.
Jak najbardziej może być zakazany.
Absolutnie jestem za ograniczeniem. Nie widzę takiej potrzeby, żeby był alkohol dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Z biegiem czasu mi się wydaje, że to całkiem w porządku pomysł. Jakby, jak pierwszy raz usłyszałam to, jak byłam we Wrocławiu jakieś z dwa lata temu, to byłam bardzo zdziwiona, ale teraz mi się wydaje, że to nie jest aż takie dziwiące. W sensie dla młodych ludzi na pewno. Zapewnia trochę takie bezpieczeństwo, że po prostu ludzie nie piją po nocy i nie buszują, czy tam nie hałasują na osiedlach.
Uważam, że alkohol jest zbyt dostępny, zbyt łatwo dostępny. Ja bym proponowała w zamian sprzedaż nocą kawy.
A co ma wnosić to, że można kupować alkohol? Czy to nie wnosi nic dobrego? No co to dobrego wniesie?
Powinien być wprowadzony. Jestem rozczarowany tym, że tylko trzy dzielnice się zgodziły na to. Więc mam nadzieję, że Rada Miasta się zaakceptuje, ale zobaczymy.
Powinno być to ograniczenie wprowadzone. E, najczęściej e, korzystają z tego osoby, które już, którym możliwe, że zabrakło tego alkoholu i może niekoniecznie powinny, powinny po prostu z tego już korzystać.
Ja uważam, że powinien być zakaz sprzedaży alkoholu. Ja pochodzę z miasta, gdzie była prohibicja od dwudziestej czwartej. Myślę, że to miało pozytywny wpływ na, na mieszkańców, tak?
Ja mam podobne zdanie, też uważam, że jest to dobry pomysł, bo samo to, samo bezpieczeństwo, wyjście nocą, jeżeli człowiek ma w głowie to, że no nie ma tej sprzedaży alkoholu, no to też mniej ludzi pijanych na ulicach czy gdziekolwiek, czy nawet pijanych kierowców, bo to też się zdarza, nie oszukujmy się. Więc samo bezpieczeństwo jest na pewno inaczej wyjść na ulicę, wiedząc o tym. No na pewno czułabym się bezpieczniej.
Jak ktoś chce się napić, to kupi wcześniej. Jest tak łatwo kupić alkohol, że można spokojnie zmniejszyć trochę ten dostęp. Po prostu jest wszędzie i o każdej porze.
Alkohol jest niezdrowy i jestem za tym, żeby ograniczyć.
Tak, jestem za tym, żeby ograniczyć sprzedaż alkoholu wieczorem, w nocy i na stacjach benzynowych ze względu na bezpieczeństwo.
Również jestem za tym, e, przede wszystkim więcej spokoju, nie ma burd ulicznych, policja może zająć się tym, co, czym ma się zająć, a nie zajmować się pijanymi <laughs> obywatelami.